I szczególne zagrożenie stanowią te dodatki, które przełamują barierę krew-mózg, czyli aspartam. Jest on prawie dwieście razy słodszy od sacharozy, obecny w sześciu tysiącach różnych produktów. I teraz uwaga, rodzice małych dzieci. Wszystkie syropy od kaszlu, tabletki od bólu gardła, większość leków dla dzieci zawiera aspartam pod pretekstem walki z cukrzycą typu drugiego. Ja w wakacje dwa lata temu usiłowałam kupić syrop dla swoich wnuków, byłam w pięciu aptekach, skończyło się na syropie z cebuli. Własnej roboty oczywiście, bo we wszystkich był aspartam. Z jednego litra napoju uwalnia się sześćdziesiąt miligramów metanolu. Tymczasem zdrowa dorosła osoba bez uszczerbku dla zdrowia, zwłaszcza psychicznego, może zmetabolizować zaledwie siedem miligramów metanolu, czyli jedną dziewiątą. Z badań, które zrealizowano dwadzieścia lat temu na Węgrzech i kilka lat później we Włoszech, wynika, że aspartam trzykrotnie zwiększa ryzyko chłoniaka i białaczki. Małe dzieci w żadnym wypadku nie powinno, nie powinny pić napojów sugar free, bo tam jest właśnie aspartam.